Cześć wszystkim. Dzisiaj krótko opowiem Wam o tym, czym jest W P C L I, dlaczego warto tego używać i zacznijmy od takich bardziej podstaw i przejdziemy do trochę zaawansowanych rzeczy. No to najpierw powiem Wam, czym tak naprawdę jest W P C L I. W P C L I to jest open source'owe narzędzie, które jest wspierane i rozwijane poprzez WordPress kropka org i umożliwia zarządzanie waszym WordPressem za pomocą linii komend. Czyli tak naprawdę możemy zarządzać wszystkim, czyli instalować, aktualizować wtyczki, motywy, zarządzać stronami, użytkownikami, czyli to wszystko, co mamy w panelu administracyjnym WordPressa. No to instalujemy, instalujemy W P C L I. E, instalacja jest bardzo prosta. Możemy za pomocą curla sobie ściągnąć ostatnią wersję W P C L I lub po prostu możemy wpisać, e, ten U R L w naszą ulubioną przeglądarkę. Pobierze się nam plik W P C L I kropka phar i jeszcze musimy zrobić jedną rzecz. Musimy dodać W P C L I do zmiennych środowiskowych. W zależności od naszego systemu operacyjnego wykonujemy jedną albo dwie komendy i w sumie to prawie wszystko. Jeżeli tego nie zrobimy, to będziemy musieli podawać po prostu ścieżkę do tego pliku. A tak tego nie musimy robić. Więc podstawowe komendy. I pierwszą komendą, e, będzie komenda W P core download, e, która pobierze nam najnowszą, ostatnią wersję WordPressa. E, tutaj oczywiście możemy podawać jakieś dodatkowe flagi, jak w tym przypadku lokalizację. Mm, Dalej możemy zainstalować tego WordPressa i podajemy tutaj właśnie takie parametry, które podajemy zwykle, jak instalujemy WordPressa za pomocą przeglądarki. E, możemy oczywiście także zaktualizować WordPressa, możemy instalować wtyczki. Wtyczki możemy instalować, e, ze strony WordPress kropka org lub możemy podawać ścieżkę do plików, lub może-, możemy podawać U R L do GitHuba, to nie ma żadnego znaczenia. Możemy także update'ować wtyczki, możemy podawać tutaj nie jedną wtyczkę, a wielu poprzez spację. Możemy zarządzać mm, motywami, ale niestety tylko tymi, które są dostępne na stronie WordPress kropka org.
Także możemy zarządzać danymi. Możemy tworzyć sobie kategorie, jak tu mamy na przykładzie. Możemy dodawać od razu opis, możemy po prostu wyciągnąć dane danego użytkownika, żeby nam było łatwiej coś sprawdzić. Możemy zobaczyć opcje, możemy ich zupdate'ować, możemy usuwać posty. Tak naprawdę jedną ważną rzeczą jest to, że jeszcze mm, możemy przywrócić wersję WordPressa do wersji początkowej. Jeżeli tam coś popsuliśmy, to tak naprawdę nie musimy odinstalować WordPressa, usuwać wszystkich plików, a możemy pro, po, po prostu wywołać jedną komendę, która nam to wszystko zrobi. Możemy także importować, eksportować treści, e, możemy regenerować miniaturki, tak, nie musimy instalować żadnych wtyczek do WordPressa, żeby to zrobić. Możemy to robić tylko jedną komendą. Kolejna ważna rzecz to są taski typu cron, ponieważ cron eventy są bardzo trudne do debugowania i za pomocą W P C L I możemy łatwo, bardzo łatwo debugować te eventy, możemy ich wywoływać, możemy pokazać, które eventy są aktywne, czyli możemy robić dużo ładnych rzeczy. Jeżeli jest taka potrzeba, oczywiście, że możemy na przykład opróżnić reguły przypisywania, jeżeli zmieniły nam się linki. No dobra, ale do tej pory to wszystko prawie mogliśmy zrobić to w WordPressie. Jaka jest korzyść tego W P C L I? No to zobaczymy to na przykładach. I przygotowałem dla was dwa takie przykłady. I pierwszym przykładem wyobraźmy sobie taką sytuację. Dostajemy maila od P M-a, w którym, w której jest taka treść, że hej, wchodzi nam nowy projekt i musimy przygotować wszystkie środowiska. Takie jak develop, staging, produkcja. Czy mógłbyś tym się zająć? No tak, oczywiście. Jeżeli jesteśmy pewni, że my będziemy robić ten projekt, no to jeszcze dochodzi czwarte środowisko jako localhost. No, no i co zwykle robimy? Wchodzimy na stronę WordPressa, pobieramy najnowszą wersję, wypakowujemy ją, tworzymy bazę danych, konfigurujemy wszystkie potrzebne nam zmiany w pliku W P config. Potem instalujemy WordPressa poprzez przeglądarkę, instalujemy potrzebne wtyczki i robimy to prawie cztery razy dla każdego środowiska. Ale czy można to zautomatyzować? Oczywiście, że można.
Za pomocą W P C L I. Jak już pokazywałem Wam, pierwszą komendą będzie komenda W P core download, która pobierze nam najnowszą, ostatnią wersję WordPressa. Dalej tworzymy sobie config i tutaj podajemy te niezbędne parametry, jak nazwę bazy danych, nazwę użytkownika bazy danych, hasło do bazy i host. Następnie tworzymy bazę danych, jeżeli jej nie mamy, i instalujemy WordPressa i podajemy tutaj takie parametry. Oczywiście, jeżeli potrzebujemy, to możemy jeszcze instalować wtyczki. Możemy to robić w sumie na dwa sposoby. Poprzez podawanie listy wtyczek do komendy W P plugin install. Jeżeli potrzebujemy, to możemy od razu ich zaktywować, a możemy po prostu instalować potrzebujące wtyczki ze wskazaniem jakiejś konkretnej wersji. Ale czy możemy zrobić to jeszcze lepiej? Oczywiście, że możemy. I pokażę Wam jeszcze taki plik konfiguracyjny, który służy do konfigurowania W P C L I. I tutaj możemy sobie zdefiniować różne komendy. Możemy wyłączyć jakieś komendy, jak na tym przykładzie D B drop. Możemy sobie dodać jakieś zmienne globalne, takie jak nazwa bazy danych, nazwa użytkownika. Możemy także wpisać jakieś dodatkowe a, zmiany do W P configa, na przykład zmienić na tryb debugowania lub wskazać ostatnią liczbę wersji do postów. I wtedy to, co mieliśmy wcześniej, po prostu zrobi się to. Czyli tak naprawdę nie musimy podawać już tych wszystkich parametrów, bo one są już zapisane w naszym pliku konfiguracyjnym. I wtedy po prostu możemy to wszystko zainstalować za pomocą tych czterech komend, podawając tylko nazwę bazy danych dla każdego środowiska, U R L i tytuł. Drugi przykład, to znów dostaliśmy powiadomienie od P M-a, że hej, był taki użytkownik, Agnieszka, która opuściła firmę i teraz musimy usunąć po prostu tego użytkownika ze wszystkich stron klienta. Wydawałoby się to proste, ale okazało się, że Agnieszka miała dostępy do dwudziestu stron. No i już sobie wyobrażamy sytuację, że wchodzimy na każdą tą stronę, logujemy się i usuwamy danego użytkownika ze wszystkich stron. Dobrze, jeżeli tych stron tylko dwadzieścia.
No, ale za pomocą W P C L I można to zrobić dużo łatwiej, dużo szybciej. Tylko za pomocą jednej komendy. Jednej komendy, która usunie użytkownika i przepisze wszystkie jej wpisy do użytkownika z I D-kiem jeden. Ale czym jest to all? Co to za taki dziwny symlink? No, jak mówiłem wam o tym pliku konfiguracyjnym, nie powiedziałem wam jeszcze jednej rzeczy. Możemy sobie tutaj definiować symlinki do stron. Możemy robić konfigurację per stronę. E, czyli małpa all tak naprawdę wywoła tą komendę dla tych wszystkich stron, które mamy tutaj skonfigurowane. I właśnie to jest cała magia W P C L I. Podsumowując, dlaczego musicie używać W P C L I? Bo on pozwala na zarządzanie WordPressem z jednego miejsca, wieloma instancjami WordPressa z jednego miejsca. Bo on zapewnia nam łatwy sposób do debugowania trudnych tasków typu cron eventy, o których już mówiłem. Pozwala zautomatyzować monotonne zadania, więc nie musicie tak naprawdę logować się na te dwadzieścia stron, a możecie wszystko załatwić tylko jedną komendą. Jest spójny i powtarzalny. Pomocne linki. Pod pierwszym linkiem znajdziecie po prostu instrukcję i opis, dokładny opis tym, co tak naprawdę jest W P C L I. Dalej mamy tutaj listę komend i niżej jeszcze mamy link do konfiguracji. Ostatni link jest bardzo ciekawy tutaj, ponieważ możecie sami stworzyć sobie swoje moduły do W P C L I. Więc pod tym linkiem znajdziecie już gotowe rozwiązania stworzone poprzez innych deweloperów, które może ułatwią wam życie z tym W P C L I i już nie musicie tak naprawdę pisać tego, a po prostu trzeba zajrzeć pod ten link i może tam, tam już ktoś to zrobił, może ktoś już rozwiązał wasz problem. Więc bardzo polecam zajrzeć pod ten link. I zachęcam was do zadawania pytań w aplikacji. I ja w sumie dziękuję.